Cześć, tu Lidka z kanału Joga Teraz. Fajnie, że jesteś. Przed Tobą pierwszy odcinek wyzwania Robiejoge. Nie bez powodu nazywa się Joga na luzie. Jest to sekwencja przygotowana tak, aby bez zbędnego przedłużania i z przyjemnością można było wskoczyć na matę. Bez spiny, bez makijażu, po prostu poczuć siebie i poczuć się lepiej. Zapraszam. Usiądź pośladkami na piętach, odłóż dłonie na uda. Rozluźnij barki, rozluźnij żuchwę. Połóż teraz dłonie od przodu na kolana, plecy wklęsłe, broda w górę. I z wydechem, zaokrąglając grzbiet, rozciągnij przestrzeń pomiędzy łopatkami i sam kark. Wdech, plecy wklęsłe, ściągnij łopatki w głąb. I wydech, kość ogonowa lekko pod siebie, broda do mostka. Wdech, ściągaj łopatki, plecy wklęsłe i podnieś ręce w górę, spójrz za dłońmi i przodem ciała odprowadź dłonie do przodu. Odłóż dłonie na matę, odłóż czoło i możesz poruszyć głową z boku na bok, tak aby wymasować czoło, wymasować skronie. Dłuższy wdech przez nos i wydech przez usta. Zobacz, jakby to było. Wdech przez nos i wydech przez usta. Bardzo dobrze. Przesuń dłonie teraz do kolan i przejdź do klęku podpartego. Plecy wklęsłe, klatka do przodu i wydech, plecy okrągłe, biodra w tył. Plecy wklęsłe, klatka w przód i wydech, plecy okrągłe, biodra w tył i w dół do pięt. Plecy wklęsłe, szerokie obojczyki. I teraz zostaw biodra nad kolanami, wyciągnij ręce w przód do pozycji szczeniaka. I daj sobie znowu tutaj chwilę, aby popracować z oddechem, pokołysać ciałem z boku na bok, szukając nowych przestrzeni. Z ciekawością obserwując to, co przychodzi. Świetnie. I wróć do klęku podpartego, podwiń palce, unieś kolana i na plecach wklęsłych przejdź do psa z głową w dół. Wydłuż nieco dystans, wyciągaj biodra do tyłu i do góry, ale najważniejsze, rozluźnij głowę, poszukaj przestrzeni.
Świetnie. I teraz unieś pięty, zaokrąglając plecy, chowając żebra, idziemy do pierwszej deski, barki nad dłońmi. Ugnij kolana tuż ponad ziemią i wyciągając biodra w tył, przejdź do psa z głową w dół na plecach wklęsłych. I znowu unieś pięty, plecy okrągłe, falą przejść do przodu, miednica na wysokości barków. Kolana tuż ponad ziemią, biodra wyciągają cię do tyłu i do góry. I jeszcze raz pięty w górę, całe ciało aktywne, kolana tuż ponad ziemię, wciągnij biodra w tył i do góry. Pies z głową w dół. Przejdź teraz do klęku. Łatwy kij, ugnij ręce w łokciach, wysuń klatkę w przód. Jeszcze raz. Ugnij ręce, klatka w przód. Staraj się nie schodzić niżej barkami niż linia łokci. Świetnie. I przejdź na moment do pozycji dziecka. Odpocznij, puść dłonie, puść ramiona, puść oddech. Jeszcze jeden długi wdech i wydech. I wyciągnij ręce do przodu, przejdź do psa z głową w dół. Aktywne nogi, siła płynąca z nóg i z bioder. Podnieś prawą prostą nogę w górę, przyciągnij kolano do klatki i kolano do prawego łokcia. Wróć do trójnogiego psa, wdech i z wydechem udo do brzucha, prawe kolano do lewego łokcia. Dociśnij mocno prawą rękę. I wróć. Trójnogi pies, wdech. I teraz przygotuj się. Prawe kolano do prawego łokcia, pięta do pośladka. I ostatni raz trójnogi pies. I prawe kolano do lewego łokcia. I zobacz, wyprostuj teraz prawą nogę za matę. Zostań na prawej ręce, lewą rękę unieś w górę, możesz ją wyprostować albo zostawić lekko ugiętą. I teraz mięciutko opuść miednicę, wyciągnij pośladki do tyłu na zewnątrz. Złap za golenie i zacznij przechylać miednicę w przód, tak jakbyśmy chcieli odciągnąć kość ogonową, wydłużając plecy.
I pozostając z tą tendencją wydłużania dolnych pleców, zacznij kołysać ciałem na boki. Pamiętaj, aby mocno pracować nogami. Palce zadarte są w stronę sufitu. Dzięki temu tyły nóg mogą się swobodniej otwierać. Złap teraz pod kolanami, skrzyżuj golenie i skręć się w drugą stronę, w stronę końca maty. Możesz coś podłożyć pod pośladki do siadu skrzyżnego, tak aby było Ci wygodniej. Zapleć palce dłoni z tyłu i z wydechem przejdź do skłonu, ręce w górę. I miękko do góry wdech. Klatka piersiowa szeroka, łopatki w kontakcie z żebrami. I zachowując łopatki przyklejone do pleców, pójdź w przód. Wdech do góry, szeroki mostek i wydech miękko w przód i w dół. Wdech, klatka piersiowa szeroka, przenieś ręce do góry, spójrz za dłońmi. Opuść ręce na przód maty, przejdź do klęku podpartego i do psa z głową w dół. Bardzo dobrze. Wyciągnij się, wydłuż. I zaokrąglając plecy idziemy do deski. Jeżeli możesz, pełny kij, kolana w górze, wracasz do deski. Znowu pełny kij i wracasz do deski. Jeżeli to jest dla Ciebie za trudne, zapauzuj film i zrób ten element opierając kolana na macie. Pies głową w dół, lewa noga w górę, wdech. I z wydechem lewe kolano do lewego łokcia, lewa pięta do pośladka. Wdech, lewa noga w górę i lewe kolano do prawego łokcia. Wdech, trójnogi pies, aktywny lewy pośladek i lewe kolano, lewy łokieć, lewa noga w górę. I ostatni raz przygotuj się, wydech. Lewe kolano do prawego łokcia i wyprostuj lewą nogę do przodu. Zostań na lewej ręce, podnieś prawe ramię. Bardzo dobrze wyciągnij górny bok, oddychaj. I mięciutko w kontrolowany sposób opuść biodra. Wyciągnij pośladki do tyłu, na zewnątrz, zarażuj sobie przestrzeń i wejdź znowu do kołysania. Dołącz też ruch głowy.
Nogi aktywne, pięty wypchnięte. Oddychamy, szukamy przyjemności w ruchu. Jeżeli czujesz, że Twoje ciało podąża bez większego oporu, przejdź do skłonu. Wyciągaj kość ogonową w tył, jak najbardziej, plecy długie. I spionizuj się, złap ponownie pod kolanami. Skrzyżuj golenie do siadu skrzyżnego. I teraz skręcamy się w lewą stronę, połóż prawą dłoń na lewym kolanie, lewą rękę z tyłu, mostek do góry, skręć też głowę, skręć twarz. Bardzo dobrze. I do centrum. Lewa ręka na prawe kolano. Ściągnij łopatki, odpychając się też prawą ręką, odpychając się do pionu. Skręcaj się w prawo, klatka i mostek w prawo. I wróć do centrum. Wyciągnij ręce do przodu, przesuń pięty do pośladków i przejdź do psa z głową w dół. Pełniejszy wdech, pełniejszy wydech. Ugnij nogi w kolanach i wyrzuć jedną, drugą stopę do przodu, tuż do dłoni. Ugnij kolana, złap dłoń za łokcie. I na zgiętych nogach na początku, tak aby odblokować biodra, zacznij kołysać się z boku na bok. Możesz przenosić ciężar ciała z nogi na nogę, ale pamiętaj, żeby pracować na zgiętych kolanach, zwłaszcza kiedy masz sztywniejsze tyły nóg. Jeżeli Twoje nogi są dosyć elastyczne, złap od tyłu za łydki, całe przedramiona oprzyj za łydkami i sięgaj czubkiem głowy w dół. Nie czołem do goleni, do kolan, tylko czubkiem głowy w dół. Przesuwaj ciężar ciała bardziej do przodu. I dłonie połóż na macie albo na goleniach. Skręć palce stóp na zewnątrz, wejdź do malasany, pozycja girlandy. Fizjologiczna, przyjemna, idealna dla naszych narządów w jamie brzusznej. Teraz ostrożnie wyciągając ręce w przód, usiądź pośladkami na macie. Teraz złap za golenie, przyciągnij stopy do siebie. Możesz złapać pod udami. I teraz golenie ustaw równolegle do ziemi, ręce równolegle również do podłoża. Jeżeli to jest dla Ciebie łatwe, wyprostuj lewą rękę do tyłu, ręka na przedłużeniu boku ciała.
Zbliżaj uda cały czas do brzucha. I teraz prawa ręka, klatka piersiowa do kolan, kolana do klatki piersiowej. Delikatnie zasany dolny brzuch. I teraz obie ręce, opuszczasz stopy. Dłuższy wdech i wydech, tak, z przyjemnością. Tak jest wyzwanie, ale możemy je przeżywać w sposób pozytywny. Ok, drugi raz. Wróć do pozycji półokrętu, tym razem połóż dłonie na ziemi. Jeżeli Twoje tyły nóg pozwalają na to, zacznij prostować prawą nogę w kolanie, utrzymując poprzedni kształt. I teraz lewa noga się prostuje, patrzysz tuż nad stopy. Świetnie. I opuść stopy, krzyżując golenie. I przejdź teraz do skłonu, tak aby odprężyć dolne plecy. Pełniejszy wydech i wdech. Prowadź świadomość do obszarów, które teraz o nie wołają. Tak, wołają o zauważenie, o oddech, o więcej czasu. Zmień skrzyżowanie nóg na przeciwne i jeszcze raz wyciągnij się przed siebie. Bardzo dobrze. I teraz podnieś się do góry, wyciągnij stopy do przodu, stopy ustaw na szerokość bioder. Zrotuj teraz lewy bark, prawą rękę wyciągnij do przodu i teraz pod więzkość ogonową podnieś miednicę, wypchnij biodra w górę, ale bez agresji, szukaj bardziej przestrzeni. Spójrz za dłonią i mięciutko, w kontrolowany sposób wyląduj. Druga strona, prawa ręka do tyłu, lewa ręka wyciąga cię do góry i sięga w tył, taki prawie że mostek. Bardzo dobrze. Opuść biodra. I jeszcze raz lewa ręka. Jeżeli jest Ci łatwo w tej pozycji, teraz podniesiesz miednicę i spróbujesz sięgnąć prawą ręką gdzieś do maty. Spróbuj, czy jest to dla Ciebie osiągalne. I jak dotkniesz, wróć do centrum i znowu zmień kierunek. Biodra w górę, opierając się na prawej ręce, lewa ręka szuka wejścia prawie jak do mostka. Może kiedyś spróbujemy zrobić razem mostek. Super. Skrzyżuj kostki, przejdź do pozycji psa z głową w dół. Wyciągnij się, odpręż.
Świetnie. Teraz coś trudniejszego. Przejdź do klęku podpartego, oprzyj łokcie na macie i pozycja delfina. Tak jak w psie z głową w dół, tylko odpychasz się bardziej od całych przedramion i od dłoni. Możesz zostawić nogi lekko zgięte, jeżeli ta pozycja jest dla Ciebie za trudna. Wróć do klęku i teraz od razu przejdź do łatwego kija, ciężar ciała do przodu, wracasz w tył i znowu do pozycji delfina. Tak, to powtórzymy parę razy. Pamiętaj o oddechu. I znowu uklęknij. Unieś łokcie, ciężar ciała do przodu, łatwy kij. I wracasz do podporu, unosisz kolana, pozycja delfina, albo inaczej zwana super psem. Nogi aktywne, dają Ci wsparcie. I przejdź do klęku. Ostatni raz, łatwa chaturanga dandasana. Łokcie na matę, delfin. Świetnie. Wyciągaj biodra w tył. I wyprostuj łokcie. Ostatni kij, kładziesz się na brzuchu i teraz odpoczywasz. Puszczasz barki, puszczasz pośladki, całe ciało luz. Świetnie. Podwiń palce stóp, odpychając się od ziemi, podnieś się równiutko w górę i wróć do psa z głową w dół. Ugnij kolana i wyrzuć prawą stopę do przodu. Świetnie. I teraz skręć się do długiej krawędzi maty. Stań w rozkroku i przejdź do skłonu. Jeżeli czujesz, że znowu twoje ciało stawia duży opór, lepiej ugiąć kolana i dać sobie ten czas. Oprzyj dłonie na macie. Skręć palce stóp na zewnątrz i przejdź do przysiadu bogini. Oprzyj łokcie powyżej kolan, miękko zacznij odpychać kolana na zewnątrz. Jednocześnie przesuwaj miednicę do przodu, ale nie podwijaj kości ogonowej. I teraz lewy łokieć zostaje nad lewym udem, prawa ręka sięga i płynnie na drugą stronę. Kolana cały czas chcesz odciągać za siebie, do tyłu. I zaprzyj dłonie o uda i teraz skręć się w lewo, prawy bark w dół, mostek w lewo.
Do centrum. Teraz lewy bark w dół, skręcamy się w prawo i do centrum. Świetnie. Odłóż dłonie na ziemię i skręć się w stronę lewej stopy. Wykrok. Połóż dłonie, przejdź do psa z głową w dół. Pełniejszy wdech. Rozluźniona głowa, to co tygryski lubią najbardziej. I uginając nogi, przejdź do siadu skrzyżnego skokiem albo tak jak potrafisz, tak aby w konsekwencji wylądować w leżeniu na plecach. Złap teraz za kolana, rozstawiając je szerzej od wewnątrz. Od wewnątrz złap za kolana i wypuść nogi w przód, tak aby jakby zawisły na Twoich rękach. Poczujesz delikatne unoszenie w odcinku lędźwiowym. I zacznij oddychać właśnie do miednicy, w stronę kości ogonowej, w stronę krocza, totalnie relaksując podstawę kręgosłupa, dno miednicy, pośladki. Świetnie. Subtelnie, bez presji. Możesz zrobić wdech przez nos i wydech przez usta, a potem przyciągnij nogi do siebie. Uśmiechnij się. <laughs> Dobra robota. <laughs> Przełóż jedną rękę za głowę i przewracając się przez bok, powoli usiądź. Teraz połącz ze sobą dłonie, zacznij energicznie nimi pocierać o siebie, wytwórz dużo energii i przyłóż ciepłe dłonie do twarzy. Podziękuj sobie w ten sposób. Ściągnij napięcie. <laughs> Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że się czujecie dobrze, tak jak ten oto mały psotnik. Pozdrawiamy Was ciepło i do zobaczenia. Pa, pa! <laughs>